OMG! On dzisiaj leci do po prostu użytku. Zapach przegenialny. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z następnym filmem pod tytułem Co warto kupić obecnie w drogerii Rossmann. Mam świetną propozycję dla skór trądzikowych, mam świetne produkty Wam do zaprezentowania, więc jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Moi drodzy, za 11,99 w drogerii Rossmann możemy kupić płyn micelarny w takim oto opakowaniu. Jest to marka Avellia, płyn micelarny w chusteczce z trawy bambusowej, czyli jak najbardziej chusteczka ulega biodegradacji, także jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Do twarzy i oczu usuwa wodoodporny makijaż, 100 chusteczek w opakowaniu, czyli wychodzi niecałe 11 groszy w przeliczeniu za użycie jednej chusteczki. Jeżeli chodzi o skład tego płynu micelarnego, którym są nasączone chusteczki, jest w porządku. Mamy na pierwszym miejscu wodę, później mamy aloes, później mamy betainę, humektant, nośnik przenikania, detergent. Także jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Alantoinę, glicerynę, następny detergent. Jak najbardziej skład jest czyściutki, w porządku, także w cenie 11 zł 99 groszy w drogerii Rossmann możecie otrzymać taki wygodny sposób demakijażu. Teraz dwa rozwiązania dla skór dojrzałych, bardzo suchych i wrażliwych, jak i również odwodnionych, i dla skór tłustych, trądzikowych i problematycznych. I są to produkty marki Venus Nature. Kosztują 11,99. Pierwszy produkt, o którym chcę Wam powiedzieć, jest to bioferment z bambusa 10%, skóra z niedoskonałościami i odwodniona. I ten produkt możecie stosować w następujący sposób. Możecie dodać 5 kropli biofermentu z bambusa na każde 50 ml toniku, kremu bądź balsamu, bądź spróbować jako serum. Także jak najbardziej, ponieważ tutaj mamy informację, że produkt również może być bezpośrednio stosowany na skórę twarzy. Bioferment z bambusa wykazuje właściwości takie uspokajające funkcjonowanie gruczołów łojowych, silnie przeciwzapalne, regenerujące i równoważące poziom nawilżenia skóry. Ja Wam pokażę to opakowanie tego biofermentu. Ono się prezentuje w taki oto sposób. Jest to ciemne opakowanie, także jak najbardziej za 11,99 to naprawdę rewelacja. I następny produkt jest dość podobny, ale to nie jest bioferment. Jest to ekstrakt wodno-glicerynowy z jagód acai. Prezentuje się w taki oto sposób. Jeżeli chodzi o zastosowanie, również jest identyczne jak w przypadku biofermentu z bambusa, czyli możemy dodać 5 kropli na 50 ml kremu i tak dalej, toniku, albo możemy spróbować bezpośrednio stosować na skórę twarzy jako serum. Jagody acai działają tak wyciszająco, redukują zaczerwienienie, działają prewencyjnie przeciwzmarszczkowo, głęboko nawilżająco. Także jak najbardziej, no w cenie 11 zł to jest po prostu prawdziwy deal życia. Także jak najbardziej opakowanie tego produktu prezentuje się tak. Mam nadzieję, że ma to kroplomierz w opakowaniu, zaraz zobaczymy.
Ma to kroplomierz? Tak, ma, ale nie jest taki idealny, więc bardziej bym to preferował jako użytek serum do twarzy, ponieważ na przykład dodając kilka kropli do kremu czy cokolwiek, to możemy trochę przedawkować i dodać go zdecydowanie za dużo. Ale jeżeli chodzi o stosowanie jako serum do twarzy, nie ma najmniejszych przeciwwskazań, także jak najbardziej śmiało mogę Wam polecić dla skór dojrzałych, odwodnionych, suchych, także jak najbardziej. Coś, co kocham najbardziej, maseczki. Po prostu cud bajeczka, rewelacja. I za 8,99 skusiłem się na dwie maski w płachcie marki Soraya Plante. Pierwsza maseczka jest to nawilżająca maska na tkaninie niebieska agawa i aloes. Prezentuje się w taki oto sposób. Dziś wieczorem będzie randeczka, zdecydowanie z maseczką. Następna maseczka jest to ujędrniająca maska na tkaninie woda neroli i herbata. Z tą może randeczkę jutro zrobię. Jeżeli chodzi o składy, składy są wzorowe, także jak najbardziej maseczki są warte wypróbowania, jeżeli lubicie kosmetyki marki Soraya Plante. Następne dwa produkty, z którymi zrobię sobie randkę za jakiś czas, są to maseczki do twarzy Lirene Eco Power, tylko ta jest droższa, ona kosztowała 15 albo 16 zł, a ta chyba kosztowała 13. Kiedyś kosztowały tak samo, ale teraz zauważyłem, że tą zrobili w Rossmannie tańszą, a ta dalej jest w swojej regularnej cenie. I pierwsza maseczka, ta zielona, jest to seboregulująca maska normalizująca na płachcie z kiełkami brokułu i rumiankiem. Jeżeli chodzi o skład, no on jest tutaj wypchany po prostu argininą. Mamy hialuronian sodu, moi drodzy. Tyle składników regulujących. Naprawdę rewelacja, maska godna wypróbowania. A następna maseczka jest to przeciwzmarszczkowa maska regenerująca na płachcie z kokosem i nawłocią. Także jak najbardziej dla skór suchych. Ona się prezentuje w taki oto sposób. Jeżeli chodzi o skład, woda kokosowa bogata w alkany, konserwanty, dobra, dobra. Hialuronian sodu, arginina. Nie no, cud bajeczka, ja nie mam żadnych zastrzeżeń. Naprawdę, cud bajeczka. Także maseczki będę próbować. Następny produkt z Venus by Nature nie jest dla skór trądzikowych z aktywnymi niedoskonałościami, tylko dla osób, które mają skórę normalną, suchą, poszarzałą, które lubią ziarniste peelingi. Jest to peeling z pestek malin, również 11,99. Ten peeling możemy zastosować w następujący sposób, mieszając go na przykład z olejkiem bądź z jakimkolwiek ekstraktem z Venusa. Czyli również możecie zastosować ten peeling, na przykład łącząc go z tym, jagodami acai, bądź z biofermentem z bambusa. Także jak najbardziej, jeżeli lubicie peelingi ziarniste, zaraz zobaczymy, w jakim on jest sposobie. On jest taki.
W taki oto sposób zapakowany. Przetestuję ten peeling, ale na pewno nie teraz, ponieważ rozpoczynam kurację retinolem w nocnej pielęgnacji. 3,99 skusiłem się na puder do kąpieli marki Isana i jest to dokładnie puder do kąpieli rozpieszczający o zapachu kokosa i wanilii. A wiecie, że ja kokosa to ja po prostu kocham wielką miłością. Jeżeli chodzi o skład, to tutaj mamy sól morską, mamy detergent, także jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Olej kokosowy, zapach, krzemionka i tylko tyle. Także jak najbardziej produkt warty wypróbowania, śmiało można wypróbować. Dawno nie miałem nic z kosmetyków Yope pod prysznic, ponieważ w zimę mówiłem wam, że po jakimś czasie zaczęły moją skórę przesuszać de facto, ale mam w domu obecnie maskę do włosów Orientalny Ogród, jestem bardzo zadowolony z tej maski, ale teraz skusiłem się w Rossmannie za 15 zł na mandarynka i malina naturalne mydło w płynie marki Yope. Jeszcze go nie wąchałem, pozwolę sobie je otworzyć i powąchać. Oh my gosh, to jest zapach mojego dzieciństwa. To jest zapach takiej lemoniady. OMG! On dzisiaj leci do po prostu użytku. Zapach przegenialny. Mam nadzieję, że nie będzie mi przesuszał dłoni tak, jak to robiły żele pod prysznic marki Yope. Także jak najbardziej na jego temat wam wyrażę moje zdanie, ale ten zapach nie no. To jest po prostu prawdziwy rarytas dla zmysłów, moi drodzy. Nasz kultowy krem Nivea poszedł w odstawkę, ponieważ Nivea testuje na zwierzętach, stosuje zwykłe śmieci w swoich kosmetykach i produkty marki Nivea nie są zdecydowanie warte zainteresowania. Mamy zamiennik kremu Nivea, który ma bardzo dobry skład i jest dostępny w Rossmannie. Jest to klasyczny krem pielęgnacyjny marki Isana. Kosztuje on 4,99 zł. Jeżeli chodzi o sposób użytku tego kremu, można go stosować jako produkt nawilżający usta, jako produkt na suche dłonie, na suche łokcie, na suche stopy, na bardzo przesuszoną skórę twarzy. Jak najbardziej. Ten krem jest oparty na wodzie, na glicerynie, na oleju kokosowym, na maśle shea. Mamy tutaj przede wszystkim jeszcze olej z pestek winogron, mamy tutaj wosk, mamy tutaj pantenol w składzie, nośnik przenikania etylheksyl-glicerynę, fenoksyetanol, konserwant nie dla kobiet w ciąży, odstrzał od razu i konserwanty i kompozycje zapachowe. Krem prezentuje się w taki oto sposób. Ja go będę stosował do nocnej pielęgnacji dłoni, więc dam Wam na jego temat na pewno znać. Więc moi drodzy, mamy cud bajeczki, rewelacje znów w niskich cenach w drogerii Rossmann. Także jak najbardziej mam nadzieję, że Wam coś tutaj przypadło do gustu. Jeżeli tak, to napiszcie proszę w komentarzach, co Wam konkretnie przypadło do gustu. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli Wam się materiał podobał, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się ciepło. Do następnego. Hej!